Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Niezmiernie miło mi Was jest dzisiaj powitać i mam nadzieję, że to będzie dzisiaj drugi film, bo właśnie dzisiaj ma do mnie dojechać Ryzen od AMD, 7 oczywiście, 1800X, jak się nie mylę. Moi drodzy, będzie rozpakowanie tego procesora i będą testy, natomiast ja go dostałem dość późno. Z pewnością widzieliście, że na przykład Lipton chociażby dostał parę dni wcześniej, ten procesor ma więcej czasu na jego przetestowanie, więc podejrzewam, że recenzja moja, która w dużej mierze będzie skupiała się na zastosowaniach profesjonalnych, ukaże się po oficjalnej takiej premierze. Może to będzie piątek, może poniedziałek, a jak się nie wyrobię, to pewnie dopiero wtorek, dlatego słuchajcie, w poniedziałek składania komputera nie będzie, to już Wam teraz mogę powiedzieć, natomiast wracamy sobie w normalnym toku do prezentacji, więc dzisiaj prezentacja komputera. Zacznę od jednego elementu, którego nie widzicie i którego nie zobaczycie, to jest monitor. Moi drodzy, klient tutaj prosił mnie również, żeby w cenie całego zestawu, która minimalnie przekroczyła 3,5 koła, dać także monitor i zależało mu na monitorze stosunkowo niedużym, więc jest to konstrukcja zaledwie 19,5 calowa Acera, dokładny model, link, wszystko w opisie. Nie wydaje mi się, żeby to był jakiś mega istotny element, tym bardziej, że i sam monitor jest to konstrukcja stosunkowo tania. Jeżeli chodzi o jednostkę centralną, czyli tą zasadniczą część, jest ona niemalże bliźniaczo podobna do prezentowanego komputera w zeszłym tygodniu z systemem Ubuntu na pokładzie, ale różnice są. Nie są to komputery identyczne. Zacznę od obudowy. W tym zestawie zastosowałem tańszą obudowę i tutaj pewnie niektórzy z Was się zdziwią, że jest to produkt firmy Logic Model H2. Ale moi drodzy, jeżeli widzicie już teraz podobieństwo do obudowy wcześniej prezentowanej Brutusa M10, mam dla Was dobrą informację, bo chyba jutro nawet, a jak nie jutro, to w piątek puszczę film z porównaniem tych obydwu obudów, które różnią się detalami, a różnica w cenie jest, ponieważ Logic H2 jest obudową tańszą o prawie 20% w stosunku do Brutusa M10. Jeżeli chodzi o procesor, to tutaj została zastosowana przeze mnie jednostka Intela i3 600 bazująca na płycie głównej MSI H110M Pro D, do dyspozycji 16 GB pamięci RAM, dokładnie, dobrze usłyszeliście, 16 GB w dwóch kościach po 8 GB, CL15 taktowane 2400, przy czym płyta oczywiście to taktowanie to jest zbija do 233, ale nie ma sensu w tej chwili kupować kości z tak niskim taktowaniem, jeżeli chodzi o DDR4 oczywiście. Kolejnym bardzo ważnym elementem to jest chłodzenie procesora, które jest boksowe. Tutaj budżet nie pozwolił na więcej. Mamy również kartę graficzną. To konstrukcja wygląda dość drapieżnie, bym powiedział, ale to jest GTX 1050 Ti Z 4 GB pamięci od Asusa, tylko że to jest ta wersja Strix, stąd i producent bardziej zadbał o ten wygląd, powiedzmy sobie, karty graficznej. Jeżeli chodzi o kolejny element, którego tutaj w tej chwili nie widać, to jest karta WiFi. To jest również jeden z elementów obowiązkowych i to jest też karta Asusa w standardzie N150, dokładnie model PCE-N10. Słuchajcie, moi drodzy. Zasilacz, który to wszystko napędza, Corsair VS 450, podobnie jak w tamtym zestawie, ale różnica jeszcze jest jedna odnośnie dysków. Tam był dysk SSD, a tutaj jest dysk talerzowy. Tylko i wyłącznie, przepraszam najmocniej, nie ma dysku SSD. I jeszcze jest jedna bardzo ważna kwestia, która ma niebagatelny wpływ na cenę, większą niż monitor w tym budżecie cenowym, to jest system operacyjny. Tutaj widzicie za mną już okienka, to jest Windows 10, także komputer jest kompletny. Jedyne, co klient sobie tutaj dokupi, czy już ma tego nawet nie wiem, to jest oczywiście myszka, klawiatura. Na pokładzie jest także podstawowy napęd optyczny Lightona i to by było wszystko z tego, co widzę. Nic więcej tutaj nie ma. Dokładnie tak, moi drodzy. W związku z tym, że mam tutaj zainstalowany system Windows 10, wersja 64-bitowa, zobaczcie za chwilę wyniki testów 3DMark, Firestrike oraz TimeSpy. I ja również sobie zrobiłem porównanie dodatkowo jeszcze programem Unigine Heaven, ten sam, który był testowany na Ubuntu w zeszłym tygodniu, żeby mieć tutaj pewne porównanie, odniesienie do wyników, ale nie są to zestawy identyczne, stąd i różnica wydajności jest, no powiedzmy, możliwa, dlatego nie jest to porównanie 1 do 1, ten sam komputer, tylko na Linuxie, na Windows z tym samym testem jest po prostu troszeczkę ten zestaw inny, stąd i wydajność też nie jest identyczna, choć podobna. Moi drodzy, ode mnie to by było na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć, hej!